Rozdział 16. Ignorancja duszy. W tym rozdziale Hermes wyjaśnia, że ludzkie życie jest okazją do poznania Boga. Ale aby wypełnić ten boski cel, musimy przestać być zniewoleni przez ciało. Ograniczenia nałożone na duszę przez ciało fizyczne oznaczają, że ludzkie życie jest nieuchronnie trudne. Ale nasza nadzieja na życie wieczne opiera się na tym, jak przeżywamy nasze obecne życie. Ziemska egzystencja jest okazją do trenowania duszy, tak aby w chwili śmierci nie zgubiła drogi, ale udała się prosto do nieba. Wszystko, co materialne, nawet nasze własne ciało, jest obce naszej duchowej naturze. Niestety, stajemy się tak pochłonięci przemijającymi zmysłowymi przyjemnościami życia, że nie zdajemy sobie sprawy z naszej wiecznej duszy. Ciało powinno być niewolnikiem duszy, a nie jej panem. Hermes zapewnia nas, że istnieje sposób na uwolnienie się od udręk życia. Mówi nam, że są one po prostu spowodowane naszą własną ignorancją. Zachęca nas, byśmy uwolnili się od zniewolenia, rozwinęli naszą wewnętrzną wizję i wykorzystali moc naszego umysłu, by doświadczyć umysłu Boga. Po co poddawać się śmierci, skoro można być nieśmiertelnym? Pyta. Hermes zapewnia nas, że pokój duszy w raju czeka na tych, którzy sprostają jego wyzwaniu. Człowiek jest stworzony na obraz Boga i dlatego może stać się jednym z Bogiem. Tylko podobny może poznać podobnego. To nasz strach oddziela nas od prawdy. Nasz brak wiary w siebie wiąże nas z ziemią. Człowiek ma moc wzniesienia się do nieba, a mimo to czołga się na brzuchu po pyle. W oczach Hermesa największym błędem ludzkości jest to, że ma ona moc poznania Boga, a jednak z niej nie korzysta. Samo pragnienie poznania Boga wystarczy, by skierować nas na drogę oświecenia. Duchowa ścieżka nie jest trudna, ponieważ gdy budzimy się z naszej ignorancji, Bóg przychodzi do nas. W chwilach i miejscach, w których najmniej się tego spodziewamy, nagle uświadamiamy sobie, że Bóg jest z nami. Końcem duchowej podróży jest uświadomienie sobie, że jest On wszędzie i we wszystkim.
Ignorancja duszy. Nie można być trwale szczęśliwym, będąc przywiązanym do ciała. Człowiek powinien trenować swoją duszę w tym życiu, aby nie zgubić drogi, gdy wejdzie do innego świata, gdzie będzie mógł zobaczyć Atuma. Nadzieja każdej duszy na życie wieczne spoczywa w jej życiu tutaj na ziemi. Ale wielu nie może w to uwierzyć, postrzegając to jako pustą historię, z której można się śmiać. Ponieważ dobra tego życia są zbyt przyjemne, a takie przyjemności chwytają duszę za gardło, przytrzymując ją na ziemi. Nasz majątek posiada nas. Nie urodziliśmy się z dobrami, ale nabyliśmy je później. Wszystko, czego człowiek używa, by zadowolić swoje ciało, jest obce jego pierwotnej boskiej naturze. Nie tylko posiadanie, nawet ciało jest obce naszej prawdziwej jaźni. Umysł kosmosu jest poznawany jedynie poprzez myśl. Dusza bez wewnętrznej wizji jest ślepa na dobro Atuma, miotana przez morze namiętności, które rodzi ciało. Jaki ogień płonie tak jak nieczystość? Jaki głodny drapieżnik ma moc okaleczania ciała tak, jak nieczystość okalecza duszę? Czy nie widzisz tortur, które znosi nieczysta dusza? Krzyczy: płonę, płonę, nie wiem, co powiedzieć lub zrobić. Pożerają mnie nieszczęścia, które mnie opętały. Czyż takie krzyki nie są wołaniem duszy w mękach? Taka dusza nosi ciało jak ciężar, jako jego pan, a nie niewolnik. Zerwać ten płaszcz cieni, tę sieć ignorancji, te kajdany rozkładu, tę żywą śmierć, te świadome zwłoki, ten przenośny grobowiec, ten złodziej w domu, ten wróg, który nienawidzi wszystkiego, co kochasz, ta szata, która cię dusi i przytrzymuje. Niewiedza zalewa ziemię. Jej prądy porywają cię. Nie daj się ponieść w dół rzeki. Wykorzystaj przepływ wsteczny. Szukaj bezpiecznej przystani wyzwolenia. Zakotwicz się tam i znajdź przewodnika, który poprowadzi cię do domu wiedzy. Tam ujrzysz sercem olśniewającą jasność. Jeśli zamkniesz swoją duszę w ciele i będziesz się poniżał, mówiąc: nie mogę wiedzieć, boję się, nie mogę wznieść się do nieba. To co masz wspólnego z Atumem? Obudź swoją śpiącą duszę. Po co poddawać się śmierci, skoro można być nieśmiertelnym? Jesteście pijani ignorancją Atuma. Obezwładniła was, a teraz ją wymiotujecie. Opróżnijcie się z ciemności, a wypełni was światło. Nie ma większego błędu niż mieć moc poznania Atuma i nie użyć jej.
Samo pragnienie i nadzieja poznania go jest drogą, która prowadzi prosto do dobroci. Jest to łatwa droga do przebycia. Wszędzie Atum przyjdzie ci na spotkanie. Spójrz, a on się pojawi. W czasie i miejscach, w których najmniej się tego spodziewasz. Podczas czuwania lub snu. Kiedy podróżujesz wodą lub lądem, w nocy lub w dzień, kiedy mówisz lub milczysz. Dzieje się tak, ponieważ Atum jest wszystkim.